Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze, zanim przejdziemy do konkretów, jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i ja dziękuję za każde kliknięcie. Jestem mega, mega wdzięczny. No tak, jutro Fame MMA, dzisiaj ostatni film z kuponami właśnie na Fame MMA i są to grube kupony. Trzy grube kupony, do których zaraz przejdziemy. Powiem o promocji, jest konkurs też na dwie stówki do zgarnięcia, jeżeli ktoś chce przewijać do typów, to śmiało, a ja mówię o promocji. Fame MMA obstawicie tylko w Betclicu, to jest polski legalny bukmacher, u którego można sobie legitnie, bez problemu grać. Jeżeli założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli on nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę możecie wypłacić. Jeżeli traficie ten kupon, wszystko jest wasze, wszystko można wypłacić na konto bankowe i to jest naprawdę fajna promocja dla nowych graczy, osoby zainteresowane. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja dosłownie 2 minuty i można sobie tworzyć kupon. Zapraszam do naszej grupy na Facebooku, jest 90 tysięcy typerów ponad, więc naprawdę sporo codziennie się tam dzieje, też link znajdziecie w opisie pod tym filmem, wszystkich serdecznie zapraszam i lecimy z konkursem, jest 5 dych do zgarnięcia, to nie 5 dych, to już tak z automatu mówię, bo na piłkarskie kupony, na piłkarskie filmy zawsze jest 5 dych, ale tutaj mamy dwie stówy do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie, ile walk skończy się nokautem. Nie chodzi mi tutaj o poddania, o TKO, tylko po prostu leci buła, ktoś pada, jest koniec walki. Zostawiacie swój typ w komentarzu, dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do soboty, do 18:00. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. I tak jak mówiłem, mamy na dzisiaj trzy kupony. Trzy kupony. Pierwszy to jest kupon od Mateusza, który teraz widzicie. I tutaj zdecydowanie faworyci grani na mocną stawkę i też bardzo mocną, fajną, ewentualną wygraną. Mam nadzieję, że to się uda. No, różnie kończy się granie pod faworytów. Mam nadzieję, że tym razem to są naprawdę dobre wybory. Dalej mamy kupon od Patryka, który gra, no tutaj większość na rundy. To przede wszystkim kupon na rundy, ale też znajdziecie inne zdarzenia i tak jak w przypadku kuponu Mateusza, taki tutaj jest naprawdę fajna ta potencjalna wygrana, te kupony na Fame MMA, które są naprawdę szalone. Jest jeszcze kupon od Piotra i tutaj już kombinacja. Różne jakby typy, różne rynki, nie idzie tutaj Piotr w jednym kierunku, czy tak jak Mateusz na przykład szedł w faworytów. No tutaj mamy taki dosyć spory miks. Może wpadnie wam coś w oko, może coś was tutaj zainspiruje. Ja trzymam kciuki, żeby te wszystkie trzy kupony siadły. Jeżeli nic się tutaj nie wyklucza, to dlaczego by nie? Słuchajcie, na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na kanale. Dwie stówy trafi do kogoś z was. Sprawdźcie sobie film z wczoraj, z przedwczoraj. Jest jeszcze łącznie 150 zł do zgarnięcia w konkursach, także warto sobie brać w tym udział. Słyszymy się niebawem. Dobrego dnia. Trzymajcie się. Nara.